No i mamy wiosnę. Dzisiaj pierwszy dzień wiosny, 21 marca. Ja taką pogodę kojarzę właśnie z dripami w plenerze, czyli zaparzamy, robimy taki wstęp właściwie do dripa. Na dzisiaj Rwanda z dobrej palarni kawy. Za chwilę Wam opowiem, co jest potrzebne, żeby sobie dripa zaparzyć, jak to się robi mniej więcej. No i walniemy kawkę w plenerze. Woda, poza ziarnami oczywiście woda. I ja mam takie pytanie, może ktoś z Was będzie w stanie mi odpowiedzieć, dlaczego woda w przygotowaniu kawy przez wielu ludzi jest właściwie pomijana, a przecież kawa to 99% wody, jak nie więcej właściwie. No i przecież jeżeli mamy słabą wodę, na przykład za twardą, no to ta kawa nie ma w czym się rozpuścić, bo woda jest już na maksa nasycona różnymi cząstkami stałymi. Więc pamiętajcie, że dobra woda to jest właściwie podstawa dobrej kawy. Chodźmy tam do tego ceglanego domku i pogadamy o tym co więcej. No i dobra, mamy wodę i wybrane ziarna. Trzeba jeszcze to zmielić. I młynek jest mega istotną rzeczą, jak chodzi o parzenie kawy. Jeżeli mamy dobre ziarna i dobrą wodę, to już jest naprawdę bardzo dużo. Natomiast młynek może zepsuć nam całe przygotowania. Jeżeli mamy młynek niskiej jakości, bardzo często są wykorzystywane takie stare młynki z łopatkami, z ostrzami. Jak tam wrzucimy sobie kawę, to te łopatki strasznie te ziarna rozbijają. To mielenie jest nierównomierne, mamy różnej wielkości grudki kawy i dużo pyłu, a pył powoduje, że w kontakcie z gorącą wodą ta kawa jest przeparzona, więc dostajemy sporo goryczy, a też często się zdarza, że papierowy filtr zatyka się i proces ekstrakcji jest po prostu przez to wydłużony. Dobry młynek to jest rzecz niepomijalna. Żeby zaparzyć kawę, potrzebujemy czajnik. No i na pewno przyda się waga, ale o wadze za chwilę, tylko ten czajnik ogarnę. A zostawiłem go u góry. O, jest i on. Hop. Obym się teraz na pysk, aby było.
Siemka. W tym miejscu będzie się działa kawowa magia. Więc ja się przesuwam, was też zaraz przestawię i będziemy parzyć. Robimy unboxing Rwandy. Zip off. Bang. No wy niestety nie możecie tego poczuć, ale ma bardzo przyjemny aromat. Zobaczymy, co to będzie w smaku. Jest taka zasada, że na 100 gram wody powinno przypadać 6 gram zmielonej kawy. I tej zasady generalnie zalecam się trzymać. No i dobra, wypadałoby tą kawę zmielić, więc ja biorę młynek. Oczywiście ja go już na tyle znam, że wiem, jaki stopień zmielenia powinien być ustawiony na taką kawę i na taką jej ilość. To oczywiście ma kluczowe znaczenie dla samej ekstrakcji, bo tak jak mówiłem o jakości młynka, tak też stopień pocięcia, zmielenia tych ziaren ma wpływ na to, w jakim tempie kawa przepływa, a czas zaparzania też jest tutaj istotny. Dobra, mielu, mielu, mielu. Wiecie co? Zmielone. No to co? Nalewamy wodę, grzejemy, parzymy. Ojej, słuchajcie, wiele się wydarzyło, ale zapomniałem włączyć nagrywania, więc na szybko wam mówię, że temperatura wody ma znaczenie. Natomiast jest taki gościu James Hoffmann, to jest najbardziej znany barista świata i on twierdzi, że temperatura wody jest właściwie zbędne jej mierzenie, bo im wyższa, tym lepiej. Jeżeli obniżamy temperaturę wody, to ekstrakcja trwa dłużej, więc po co waste the time? Nie wiem, czy widać, co tam się dzieje. Mamy około 60 gram wody, czekamy 30 sekund. Teraz się dzieje preinfuzja, której nie widać, bo nam filtr zasłania, ale preinfuzja to jest wstępne parzenie kawy, tak samo jak w espresso. Najpierw pozwalamy kawie pozbyć się dwutlenku węgla, który jest w niej uwięziony, po to, żeby dalsza ekstrakcja przebiegała już sprawnie. Niestety ten filtr nie współpracuje.
No i tak, są różne sposoby parzenia kawy, różne sposoby dolewania wody. Ja natomiast jestem fanem takiego bardzo prostego sposobu, w którym staram się do końca parzenia swobodnym, delikatnym strumieniem utrzymywać mniej więcej ten sam poziom wody w filtrze. No i później, jak już na wadze zobaczę, że mam 400 gram, to czekam, aż się to przeleje. W idealnym scenariuszu takie parzenie powinno trwać jakieś 2,5 do 3,5 minuty. No i dobra, udało się. Kawa jest zaparzona. Co jest istotne, tak samo jak w przypadku espresso, tą kawę należy sobie przemieszać, bo w momencie parzenia różne olejki, związki, terpeny, zwał jak zwał, się rozpuszczają w różnym czasie. Więc jako że nie mam mieszadła, ja robię to w ten sposób, że dość takimi energicznymi ruchami kawę przelewam. Ja mam cały kubeczek. Pachnie mega dobrze, naprawdę. No i co? Pozostało się po prostu z wami napić. No i to jest wiosna. Ale słuchajcie, jeszcze taka rzecz. Jak pijecie kawę, dajcie jej po prostu czasem ostygnąć, bo za każdym razem, kiedy kawa zmienia swoją temperaturę, a właściwie staje się coraz bardziej chłodna, to zmienia też smaki, które wam oferuje. Ja idę na jakąś ławkę usiąść. Aha. Dzisiaj świętujemy nie tylko pierwszy dzień wiosny, ale także kanał zebrał 17 subskrybentów. Wasze zdrówko. I wiecie co? Jakbyście chcieli wyskoczyć ze mną na kawę gdzieś w teren, piszcie i idziemy. No ja dalej idę. Mówiłem, że na ławkę, nie? Kurwa. Pierdolę, pojebany. Obsrałem zbroję, wiecie, bo ruchome cegły.